Siema, tu Wahacz. Trzecia generacja Dacii Duster wchodzi na rynek w Polsce, zastępując cenionego przez wiele osób poprzednika, a ja na premierowych jazdach mogłem sprawdzić, jak radzi sobie nowy model i co się w nim zmieniło. Zapraszam do obejrzenia zbioru moich pierwszych wrażeń. Zacznijmy od wyglądu nadwozia, które chociaż zmieniło się względem poprzednika i stało się bardziej kanciaste, to zachowało jego ogólny charakter z pewną dozą bardziej terenowego, surowego stylu. To moim zdaniem wypada ok i chociaż samochód nie wygląda przez to specjalnie efektownie, nawet pomimo faktu, że jest to świeży model, to mnie się on na żywo spodobał i też podoba mi się to, że ma on swój styl, a nie stara się kopiować czy miksować pomysły konkurencji. Na nagraniach przedstawiam wersję Journey, czyli najbogatszą pod kątem wyposażenia, co skutkuje chociażby obecnością na pokładzie 18-calowych felg aluminiowych, a prezentowane lakiery wymagają dopłaty 2900 zł. Dla chcących bardziej się wyróżnić pozostała odmiana Extreme, gdzie pojawiają się czarne felgi i miedziane akcenty. Bez względu na odmianę w Dusterze dostaje się LEDowe światła z przodu o znanym dla Dacii kształcie, które wyglądają całkiem wyraziście. Na bokach w końcu kierunkowskazy z błotników przeszły na lusterka, a z tyłu szkoda, że Dacia nie postawiła tak jak na froncie na diody, bo mamy tam robiące gorszy efekt żarówki. Jeśli chodzi o wymiary, to nowy Duster jest praktycznie taki sam jak wcześniej, to znaczy urósł, ale o mniej niż 1 cm, więc jest to kosmetyka i ma 434 cm długości i 181 cm szerokości. Kabina nowego Dustera z kolei prezentuje się tak i ze swoimi kanciastościami jest spójna z nadwoziem i też moim zdaniem zdecydowanie ładniejsza niż wcześniej. Szkoda tylko, że za nowym designem nie poszły tutaj usprawnienia jakościowe, ponieważ wciąż od najwyższych do najniższych partii w Dusterze mamy twarde tworzywa, które wyglądają tak jak wcześniej, to znaczy czuć po nich trochę plastikowość, ale nie jest źle, nie razi to w żaden sposób podczas jazdy, nie przeszkadza. Podobają mi się te w wersji Journey niebieskie wstawki na desce rozdzielczej oraz na drzwiach. Nie podoba mi się za to zdecydowanie, że na podłokietnikach nie ma żadnego miękkiego wypełnienia. Zdecydowanie coś powinno wraz z nową generacją się tam miękkiego pojawić. W kabinie nie ma połyskujących elementów, więc łatwo można utrzymać ją w dobrej kondycji. Będzie, jak sądzę, te detale, wszystko jest odpowiednio precyzyjnie zmontowane, dobrze działa. Tak samo jest ze spasowaniem, ok, nie ma niepożądanych żadnych dźwięków. I ogólnie jest tutaj podobny poziom jakościowy co wcześniej, tylko w ładniejszym opakowaniu. Z kolei jeśli chodzi o multimedia, to mamy do czynienia z zupełnie innym, lepszym poziomem. Dostajemy 10-calowy ekran o wysokiej rozdzielczości, w żywych kolorach, więc to jest taki już dobrej klasy tablet obecnie, też z dobrą reakcją na dotyk. Wszystko szybko się tutaj ładuje. Ogólna logika pozostała z grubsza po staremu, na przykład w ustawieniach, co oznacza, że nie ma tutaj żadnych udziwnień, ale dzięki temu, że ta otoczka właśnie ekranowa jest inna, to zdecydowanie lepsze całość robi wrażenie. Nie podoba mi się tylko to, że na ekranie domowym mamy różne widgety, które można sobie dostrajać, ale jednym z nich nie może być nawigacja, znaczy jest tylko skrót do mapy, jest to mapa wbudowana Here.
Jeśli ktoś nie chciałby z niej korzystać, to można sobie podłączyć smartfona przez Android Auto i Apple CarPlay. Teraz działa to bezprzewodowo. Gdyby ktoś chciał, to wciąż jak na Dacię przystało, można sobie umieścić obok ekranu smartfona albo można ten uchwyt wypiąć. Swoją drogą w różnych miejscach kabiny mamy takie zonifikowane klipsy, dzięki czemu różne akcesoria można pomiędzy lokacjami bez problemów przemieszczać. Jak mogliście zauważyć, z tyłu do ładowania są dwa porty USB-C, z przodu są kolejne dwa, jest też gniazdo 12V, a także indukcyjna mata. Sterowanie klimatyzacją pozostało w formie fizycznej, zamiast pokręteł mamy teraz rząd przycisków przypominający te, które spotkać można w modelach Renault. Informacje o parametrach klimatyzacji wyświetlają się na ekranie. Ergonomicznie jest to moim zdaniem tak samo wygodne jak wcześniej. Na kierownicy względem poprzedniej generacji pojawiło się więcej przycisków i te boczne sekcje są znowu wspólne z Renault, co oznacza, że z prawej strony steruje się komputerem podróżnym, odbiera, odrzuca połączenia, z lewej strony mamy obsługę tempomatu, nie ma z tym najmniejszych problemów. Za sterowanie multimediami odpowiada joystick za kierownicą o ergonomicznym kształcie i też nowszej budowie, nie jest to już ten archaiczny z poprzedniej Daci, tylko nowsza konstrukcja, znowu spotykana już w Renault. Na zegarach fizyczne tarcze zostały zastąpione 7-calowym ekranem z sekcjami bocznymi, które w sympatyczny sposób reagują na zmianę widoków i te paski się przemieszczają. Poza tym można modyfikować już tak bardziej użytkowo, co będzie się wyświetlało z prawej strony, czy to wskazanie nawigacji, informacje o działaniu układu napędowego i takie standardowe, jeśli chodzi o parametry jazdy. Jest przejrzyście i niczego ważnego tutaj nie brakuje. Jeśli chodzi o paletę silników, to największa zmiana jest w niej związana z elektryfikacją, ponieważ w trzeciej generacji Dustera po raz pierwszy pojawiła się hybryda 140 koni, będąca znanym już z kilku modeli Renault rozwiązaniem E-Tech, ale w Dacii debiutująca. Poza napędem hybrydowym w ofercie mamy jeszcze propozycję znaną z poprzedniego Dustera, czyli 1.0 Eco G, co oznacza trzycylindrową benzynę zestawioną z fabryczną instalacją LPG i rozwijającą 100 koni mechanicznych, a inne jednostki obecne dotychczas wyleciały, czyli podstawowa benzyna 90 koni, mocniejszy czterocylindrowy silnik benzynowy 1.3 TCE rozwijający 130 lub 150 koni mechanicznych, a także diesel 1.5 115 koni mechanicznych. Moc 130 koni pozostała w nowym jednak Dusterze, ale generuje ją obecnie nowy silnik 1.2 TCE mający 3 cylindry i wyposażony w miękki układ hybrydowy 48V. Jest to też jedyna jednostka, która w Dusterze może mieć napęd 4x4, ale nie może mieć za to automatycznej skrzyni biegów, która została zarezerwowana dla hybrydy, zatem widać, że Dacia stara się, aby inne odmiany nie kanibalizowały sprzedaży najbardziej zelektryfikowanego układu. Warto jeszcze dodać, że silnik 1.2 jest stosowany też w mocniejszych hybrydach Renault, np. w Espace, tylko w Dusterze nie jest, powiedzmy, obudowany tak rozbudowanym układem elektrycznym.
Ja część dystansu pokonałem Dusterem hybrydowym, a część z 1.2 TCe z napędem na przód i zaczynając od hybrydy, to dostajemy w jej przypadku wolnossący czterocylindrowy silnik benzynowy 1.6, silnik elektryczny, a także dodatkowy rozrusznik wysokonapięciowy wraz z małym akumulatorem pozwalającym jechać trochę wyłącznie w trybie elektrycznym. Całością zawiaduje komputer, który dobiera spośród 15 trybów pracy układu, czy to szeregowo, czy równolegle. Przekładając to na użytkowanie, to hybryda w Dusterze cechuje się tym, że mocno forsowany jest tryb elektryczny podczas ruszania i czuje się to zwłaszcza podczas jazdy w mieście i jest to fajne, tak samo jak idealna płynność przyspieszania. Wtedy też głównie odczuwa się okresy doładowywania akumulatorów, aby jakaś energia zawsze w nich była i w takim przypadku benzyna wkręca się okresowo na wysokie, niepowiązane z prędkością obroty, co jest z kolei niefajne, tym bardziej, że jej kultura pracy nie powala. Ogólnie fragment jazdy po Warszawie przyniósł mi niskie średnie spalanie, lekko ponad 4,5 litra. Na trasie spalinowiec pracuje częściej, większy jest też ogólny szum, więc charakterystyka hybrydy staje się bardziej jednolita, ale na zwykłych drogach takich do 90 km na godzinę wciąż spalanie było niewielkie, około 4,5 litra. Na ekspresówkach zużycie paliwa wzrosło do 7-7,5 litra, bo wtedy już benzyna musi bardziej się angażować, a też wtedy wychodzą na jaw ograniczenia układu hybrydowego w kwestii dynamiki, bo nie ma co tu liczyć przy wyższych prędkościach na jakieś ostrzejsze, znane z miasta reakcje. Wciąż bez problemów mogłem taką hybrydą podróżować, ale fakt zostaje, że swoje największe atuty prezentuje ona podczas jazdy przy niższych prędkościach. Bez względu na układ napędowy w nowym Dusterze słyszy się jadąc na drogach szybkiego ruchu szumy powietrza, zwłaszcza przy słupkach, i chociaż mniej niż wcześniej, to auto wciąż pod tym kątem nie powala. Chcąc uzyskać punktowe, konkretniejsze przyspieszenie, lepsza może być w tym modelu mająca wyższy moment obrotowy i też pozwalająca samodzielnie te obroty dobierać benzyna 1.2 TCe. Nią miałem okazję pojeździć głównie na krętych drogach wokół Olsztyna i wtedy komputer pokładowy pokazywał spalanie około 6 litrów. Jeśli chodzi o charakterystykę tego silnika, to cechuje się on lepszą kulturą pracy niż litrowa benzyna, którą znam z testu poprzedniej generacji i która wciąż jest w nowej generacji. Mniej słychać w 1.2 też warkot podczas przyspieszania. Wciąż odczuć można, że to 3 cylindry, ale nie jest źle. Pod kątem dynamiki silnik ten daje radę i wbrew katalogowemu sprintowi do setki o 0,2 sekundy gorszemu niż w hybrydzie, to może być lepsza propozycja dla osób poszukujących maksymalnej użytkowej dynamiki. Ogólnie paleta silników Dustera pomimo cięcia względem poprzednika wciąż jest ok, bo mamy zostawioną kluczową benzynę z fabrycznym gazem dla osób chcących ogromny zasięg, a zarazem najmniejszą cenę. Jest 1.2 dla osób potrzebujących czy to większej mocy w manualu, czy napędu na 4 koła, no i najdroższa, ale też najwygodniejsza w użytkowaniu dzięki automatowi hybryda. Co ciekawe, decydując się na wersję 4x4, po raz pierwszy dostaje się w Dusterze zmiany konstrukcyjne, bo mamy większy prześwit, 217 zamiast 207 mm, a także przeprojektowany zderzak z przodu dla poprawy kąta natarcia. Dodatkowo mamy z tyłu wielowahaczowe zawieszenie zamiast belki skrętnej. Ja Dusterem po bagnach nie jeździłem, co najwyżej po szutrowych leśnych drogach i tam auto radziło sobie bez zarzutu, w czym pomagało dobrze wybierające nierówności zawieszenie. Ogólnie pod kątem reakcji amortyzatorów mamy do czynienia z dużą poprawą względem drugiej generacji, bo auto jest sztywniejsze na zakrętach i prowadzi się pewniej, co nie odbija się jednak na komforcie, bo wciąż jest on dobry i w starym stylu i po tym aspekcie nie czuje się wcale niższej ceny auta. Z kolei układ kierowniczy ma jak na mój gust za dużą siłę wspomagania, nie taką, aby było niestabilnie, ale przyjemniej by się jeździło z większym oporem kierownicy. W tym obszarze jednak też jest progres, bo układ jest mniej gumowy i auto lepiej reaguje i chociaż Duster wciąż jest modelem, aby po prostu dotrzeć do celu i za bardzo o tym nie myśleć, to jego nowym wcieleniem jeździ się po prostu lepiej. Te wszystkie ulepszenia, co istotne, nie pociągnęły za sobą podwyżek w cenniku, a wręcz przeciwnie, bo auto wyjściowo kosztuje wciąż 79 900 zł, a teraz za te pieniądze dostaje się wersję z fabryczną instalacją LPG, a nie zwykłą benzynę. Wymienioną kwotę płaci się jednak za wersję Essential, która zgodnie z nazwą ma tylko niezbędne wyposażenie i jej przeznaczeniem jest raczej bycie wołem roboczym, ewentualnie ładne wyglądanie w cenniku, a chcąc mieć więcej satysfakcji z użytkowania Dustera, wypada uwagę skierować przynajmniej na drugą od dołu Expression, a jeszcze lepiej na droższe o 6000 zł Extreme czy Journey, bo tam wybierając bazowy silnik wciąż mówimy o cenie poniżej 100 tysięcy złotych, a jednak dochodzi chociażby większy ekran, automatyczna klimatyzacja czy dostęp bezkluczykowy i kilka innych rzeczy, za które warto moim zdaniem długoterminowo dopłacić. Wybierając Journey czy Extreme, lista dodatków płatnych ekstra jest skromna, znajduje się na niej tylko kilka pozycji, jak kamery 360 stopni czy podgrzewane fotele, ale nawet nie wybierając ich możemy mówić o rozsądnym jak na współczesne standardy poziomie. Opcjonalne kamery w systemie 360 stopni wciąż niestety nie oferują widoku z lotu ptaka, tylko trzeba się przełączać po indywidualnych kamerach. No i też co gorsza, nie ma tutaj żadnej poprawy jakości względem poprzedniej generacji. To wciąż jest bardzo niskiej klasy sensor, już wtedy było to kiepskie rozwiązanie, a teraz w zupełnie nowym modelu, chociaż lekkie usprawnienie by się przydało. Kamery przód-tył są za to lekko skrętne, czego przyznam się w tym aucie nie spodziewałem. Cennik Dustera zamknąć można kwotą około 125 tysięcy złotych za maksymalnie doposażony egzemplarz w wersji Journey z hybrydą i gdyby ktoś chciał wybrać testowaną Dacię w takiej konfiguracji, to można ją mieć też za 1506 zł netto miesięcznie w leasingu operacyjnym i ofercie partnera Wahacz TV firmy Carlis Polska. Taka rata jest możliwa przy 20% wpłacie własnej, 4-letnim okresie leasingu i 30% wykupie końcowym, a dodatkowo widzowie kanału, wpisując w uwagach do zamówienia kod WAHACZFREE, mogą mieć podstawione pod dom za darmo wybrane auto. Link do oferty na Dustera wraz z kodem do skopiowania wrzuciłem w opisie filmu.
Jeśli chodzi o ilość miejsca na tylnej kanapie, to gdy siadam za sobą, to na nogi mam jeszcze taki bezpieczny margines. Podobnie sytuacja wygląda nad głową. Swoją drogą podsufitka ma bardzo przyjemną tkaninę, nie jest sztampowa i dobrze się moim zdaniem ona prezentuje. Tunel środkowy w testowanym modelu jest w niewielkim stopniu wystający. Tylna kanapa prezentuje się tak, nie mamy w niej rozkładanego podłokietnika. Pojemność bagażnika uzależniona jest od rodzaju napędu. Wypisałem teraz na ekranie, jak to dokładnie wygląda. W kufrze dostaje się regularne kształty, mamy też spory otwór, ale niezbyt szeroki. Próg załadunkowy jest umiarkowany. Na prawej ściance mamy złącze 12 V, są też klipsy, gdzie można sobie różne akcesoria, na przykład jakieś haczyki zamontować. Jest niewielka kieszeń w lewym nadkolu. Podłoga jest dwupoziomowa, jest ona również dwuczęściowa, można ją niezależnie demontować, a pod tą właściwą w aucie, które dostałem, jest miejsce na dojazdowe koło zapasowe. Po złożeniu oparć w drugim rzędzie wyciągnąć można do 1696 litrów w samochodzie, który teraz testuję. Gdy półka bagażnika jest w wyższym położeniu, dostaje się podłogę bez uskoku.
Podsumowując, trzecia generacja Dustera zrobiła dokładnie to samo, co druga kilka lat temu, czyli wzięła sprawdzoną formułę i mocno ją ulepszyła w granicach finansowego rozsądku. Ten samochód nie jest sensacyjny i nie sprawia, że zakup jakiegokolwiek innego SUV-a tych rozmiarów nie ma sensu, ale jeśli ktoś poszukuje tańszej propozycji, to w nowym Dusterze otrzyma auto bardziej dojrzałe i nowocześniejsze niż wcześniej, w którym wciąż widać czasami, skąd wynika jego niższa cena, ale znacznie mniej niż kiedyś, więc przy braku podwyżek cen Dacia zrobiła dobrą robotę.
I to wszystko, co przygotowałem o nowym Dusterze. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę, będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carlisle Polska ich ofercie, a jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!